Jedziemy na Mazury. E, pogoda ma nas nie rozpieszczać, ale szczerze już się do tego przyzwyczaiłam.
Nie, jest zimno, muszę założyć.
Chcesz założyć czapkę? Jesteś jak tatuś, nosisz czapkę w pomieszczeniu.
Brawo, synku, piona.
Super.
Tak jest.
A powiedz, gdzie jedziesz, Henryczku?
Do Milana.
Do Milana. Jedziemy do Milana, do tatka, do Agi, do Roberta. A przecież tak mało sportu było ostatnio w moim życiu, że postanowiliśmy pojechać na obóz sportowy. Pysiuniu, w swoim życiu też jest dużo sportu. Wczoraj oglądałeś Real Madryt F C Barcelona.
Jak lepiej, jak powiedziałem, kiedy na siłownię, co pozazdrościł pan żonie?
<laughs>
Ja sobie myślę,
Całe życie byłem sportowcem.
w końcu postanowiłem, że żona mnie zmotywuje, żeby zająć się sportem.
Tak, to prawda.
Ale tak, Real wygrał trzy dwa.
Wygrał, wygrał.
I jest mistrzem Hiszpanii. I my o tym jutro porozmawiamy, Pysiuniu. Gdzie? Gdzie porozmawiamy o tym?
W Misja Futbol.
Brawo, o jedenastej czterdzieści. No, bo, gdzie, Pysiuniu? Gdzie? W jakim...
Na Onet.
Brawo, Pysiuniu.
Heniu, gdzie jedziemy?
Do Milana.
To prawda.
Do tatka.
Do Milana, do tatka, do Roberta, do Agi. Jedziemy potrenować, jesteśmy zapakowani jak zawsze. No i już przyjechaliśmy. Siedzimy, się bawimy, a tak szczerze mówiąc to po prostu leżymy. O, jest i ona, królowa Mazur.
Jestem królową Mazur i królową tego hotelu.
I Dubaju.
I Dubaju.
<laughs> Słuchajcie, jesteśmy w mega hotelu na Mazurach. E, niby na Mazurach, a tak naprawdę wygląda, jakbyśmy miały widok na Bałtyk. Jezioro piękne.
Jedno z najczystszych w Polsce i tutaj specjalnie nawieziony piasek, więc tutaj naprawdę człowiek się czuje jak nad morzem.
Pięknie tu jest. Słuchajcie, my dopiero zaczynamy eksplorować. Ale tak naprawdę najpierw troszkę odpoczniemy. Ale chłopcy są z dziećmi, więc korzystamy. Jesteśmy takie matki Polki. A teraz słuchajcie, idziemy pograć w ping-ponga, bo są takie badania, że osoby, które uprawiają sporty paletkowe, żyją najdłużej w najlepszym zdrowiu. Serio. I ping-pong ze wszystkich sportów paletkowych, czyli tenisa, padla, badmintona i tak dalej.
Tutaj masz tenisa też ziemnego, jakbyś chciała.
No właśnie, bo to jest i tenis ziemny, i ping-pong, ale ping-pong wygrywa jako najlepsza dyscyplina do tego, żeby jak najdłużej zostać w dobrym zdrowiu i w sprawności umysłowej.
No to chodź.
Więc my właśnie postanowiłyśmy z Agnieszką pozostać w tym dobrym zdrowiu i idziemy.
Grać w ping-pong.